Hej, hej, zapraszam Was na podróż po fascynującym świecie Wiedźmina Trójki. W ostatnim odcinku zaczęliśmy quest z Priscillą i dziś będziemy go kontynuować.
Tak, ależ oczywiście.
Wspomniałam Wam ostatnio, że Joachim może być nawiązaniem do pewnej postaci z sagi, którą jest Wysygota z Corvo.
Co? Co?
Dlaczego? Bo uważam, że mają wiele wspólnego. Na przykład Joachim leczy Priscillę, która jest poniekąd ważna dla Geralta, skoro jest to miłość Jaskra, tak? Natomiast Wysygota leczył Ciri, gdy ta została poważnie ranna w twarz podczas ucieczki od Bonharta. Następnie zarówno Joachim, jak i Wysygota byli chirurgami, ale w pewnym momencie życia musieli odejść od skalpela. A skąd baba wodna w kanałach? Swoją drogą te wszystkie baby, cmentarna, wodna i tak dalej, nie występowały w sadze. Kontynuując wątek, oboje wykładali na Akademii Oksenfurckiej i oboje brali udział w powstaniu, za co trafili do lochu. Mhm, kusza Joachima to tak średnio działa.
Szlak by to. Co ich nie powybijam, przychodzą następne.
Wierz mi, wiem, co czujesz.
No dobra, to chodźmy sprawdzić te ciała.
Gdzie teraz? Do góry?
Tak, już niedaleko.
Priscilla. Jakie są rokowania? Tylko mów wprost, bez eufemizmów.
Rany się zagoją, ale nie wiem, co będzie z głosem. Rozumiesz pewnie, że dla trubadurki to straszny cios. Taki, po którym można stracić chęć do życia.
Możesz na to jakoś zaradzić?
Na to może zaradzić tylko twój przyjaciel, Jaskier.
Po drabinie. Jesteśmy na miejscu. Chodź, im szybciej się uwiniemy, tym lepiej.
Bo? Śpieszysz się gdzieś?
Ktoś może nam przeszkodzić, na przykład koroner albo wielebny Nataniel Pastownik. Dobra, szukamy trupa krasnoludzkiego cieśli.
Człowiek. To nie to ciało. Wygląda, jakby dorwały go trupojady. Człowiek. To nie to ciało. To nie to ciało. To chyba on.
To ona. Przypominam, że u krasnoludów broda nie jest cechą płciową.
Krasnolud, ale te palce. To nie mógł być cieśla. Raczej bankier. Szukajmy dalej. Zgrubienie na palcach, trociny w brodzie, ubranie lepkie od żywicy. To musi być on.
Świetnie. Mam nadzieję, że nie robi ci się słabo na widok krwi.
Nie robi. Zaczynaj sekcję.
Od czego?
Chcę obejrzeć jego genitalia.
Wątpię, żeby miały coś wspólnego ze sprawą.
Przekonajmy się. Ściągaj mu spodnie i... Cholera.
Raczej kiła. Wczesna faza, nie ma przerzutów.
To może mieć jakiś związek?
Tylko jako motywacja dla zabójcy.
Chcę obejrzeć jego genitalia.
Widzę. Gonady ewidentnie cię fascynują. Ale ja nie podzielam tej pasji, więc skupmy się na innych częściach anatomii, dobrze?
Widzisz coś ciekawego na nogach?
Kostka prawej stopy jest spuchnięta, a paznokcie połamane. Musiał bardzo mocno coś kopnąć. Tuż przed tym, jak kopnął w kalendarz.
Nie wiem, czy to dobry moment na żarty.
Wybacz, my lekarze mamy trochę inną wrażliwość.
Mhm, i słabe poczucie humoru.
Obejrzyjmy dłonie. Te pręgi to ślady po sznurze, prawda? Związano go.
Tego bym się spodziewał. Nikt by nie wysiedział takich tortur bez więzów.
Mówisz z doświadczenia?
Z doświadczenia ofiary. Rok życia spędziłem w lochach Tretogoru. Ale to długa historia.
Więc może innym razem. Widzisz ten odcisk? Nosił pierścień, ale ktoś mu go zdjął. Obejrzyjmy tułów.
Co my tu mamy? Głęboka rana z lewej strony klatki piersiowej i blizna biegnąca przez brzuch.
Otwórz jamę brzuszną.
Uprzedzam, będzie mocno śmierdzieć zgnilizną.
Walczyłem kiedyś po pas w gównie z zełglem, więc wątpię by... Chwila, chwila. Co to za zapach?
Formalina. Nowinka medyczna. W małych stężeniach znakomicie konserwuje tkanki zwierzęce. W dużych niszczy je. Jak kwas.
To tłumaczy, czemu nie czuć rozkładu. I skąd się biorą poparzenia gardła i przełyku. Rzućmy okiem na tę bliznę. Rana jest długa i cienka, od cięcia, ale krawędzie poszarpane.
To bez znaczenia. Zobacz. Brak opuchlizny, sińców, stara sprawa, pewnie wypadek przy pracy.
Obejrzyjmy tę ranę. Rzeczywiście serce zostało wyrwane, a rana wypalona.
Czekaj, czekaj. Tu jest coś jeszcze.
Fuj, bez rękawiczek. I te dźwięki.
Jajo jakiegoś płaza, salamandry? Nadpalone, ale w całości.
Miałem na studiach zajęcia z herpetologii i nie przypominam sobie, żeby płazy składały jaja w trupach. Więc albo profesor Cochran się głęboko mylił, albo to sprawka naszego mordercy.
Przyjrzyjmy się jego głowie. Włosy śmierdzą spalenizną, jakby był w pożarze.
Coś jeszcze przykuwa twoją uwagę? Poza tym, że wydłubano mu oczy?
Widzisz, na krtani jest nacięcie.
Faktycznie, tak cienkie, że trudno je dostrzec.
Zrobiono je małym, bardzo ostrym narzędziem. Skalpelem?
Tylko po co? Rana jest za mała, żeby spowodować wykrwawienie. Ale są też ślady obrzęku. Morderca, on chyba wykonał tracheotomię, żeby ofiara nie umarła za wcześnie.
Obejrzyjmy usta. Poparzenia, bąble.
Jak u Priscilli.
Dobrze widzę, że w oczodołach są ślady poparzeń?
Tak, jest jakiś szary pył. Popiół, bardzo drobny.
Morderca wydłubał mu oczy i wsadził do środka rozżarzone węgle.
Na to wygląda. I patrząc na rany, wychodzi na to, że cieśla jeszcze żył, kiedy to się stało.
Starczy. Wiem już dość.
W takim razie mnie oświeć, bo ja wciąż nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jaki był motyw?
Jednego jestem pewien. To miała być kara.
Nawet łowcy czarownic nie stosują takich tortur. Jakim grzechem można zasłużyć na coś podobnego?
To wie tylko morderca i to jest kluczem, żeby go odnaleźć. Warto byłoby jeszcze zbadać ten trop. Wiesz, jak on miał na imię?
Fabian Meyer. A ja jestem Hubert Rejk, koroner. Przyszedłem wykonać autopsję, ale widzę, że mnie wyręczyłeś, Joachimie. Jak zawsze pchasz się gdzie nie trzeba i wciągasz w kłopoty innych. Kto to jest?
Koroner jest mordercą i wampirem wyższym.
Student z Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Co prawda nie zadrgał nam medalion, ale to w sumie nic
Mam do ciebie parę pytań.
Dobrze, mów tylko prędko, bo wielebny Nataniel przyszedł właśnie z wizytacją.
dziwnego. Przy Regisie w sadze Geraltowi też medalion nie zadrgał.
Zaraz tu będzie.
Starzy znajomi?
Hubert uczył mnie podstaw medycyny dawno temu.
I nie dość dobrze, bo pewnych prawideł do tej pory sobie nie przyswoiłeś. Na przykład, że rolą lekarza jest leczyć, a nie zbawiać świat.
Nic się nie zmieniłeś.
To komplement?
Raczej stwierdzenie faktu. Trzydzieści lat i nic się nie zmieniłeś.
Gdzie znaleziono ciało tego cieśli? To ważne.
Prowadzicie śledztwo? Ekscytujące. Zginął we własnym warsztacie na południe od rynku. To tuż obok bramy do Zamurza, gdzie napadnięto tę biedną trubadurkę. Całe miasto o tym huczy. Wracając do cieśli. Ciało przyniósł nasz zbieracz zwłok, Eustachy. Możecie z nim porozmawiać. Widziałem go tu zaraz za rogiem koło... O, witam waszą wielebność.
Co to za ludzie? Powiedziałem chyba wyraźnie, nikogo nie wpuszczać pod żadnym pozorem.
Yy, wiem, ale przyjaciele zmarłego chcą odebrać ciało.
Nie ma mowy, wyprowadzić ich natychmiast!
Jak wasza wielebność sobie życzy. Panowie, proszę za mną. Wyjdziecie inną drogą.
Czemu nas kryłeś?
Kryłem siebie. Gdyby wielebny Nataniel dowiedział się, że ktoś wlazł do kostnicy i pociął trupy bez jego pozwolenia, miałbym kłopoty. Ale o tym nie pomyślałeś, Joachimie, prawda? Jak zwykle. No, ale może nie pochwalam waszej samowoli, ale też mi zależy, żeby ten morderca skończył na stryczku. Więc jeśli pojawią się jakieś nowe informacje w tej sprawie, odezwę się.
Mhm, dzięki.
Ten Nataniel, co to za jeden?
Szuja. Jak każdy, kto nosi szaty wiecznego ognia.
Większość jest szujami, zanim je założy.
To by się zgadzało. Przed wstąpieniem do kościoła Nataniel był katem. Szczególnie lubował się w torturach kobiet. Potem hierarcha Hemmelfart mianował go nadzorcą kostnicy. Pośredniczy w kontaktach ze strażą, nadzoruje kremację, odprawia nabożeństwa pogrzebowe w świątyni na wyspie i tak dalej.
Mm, marzenie, nie praca. Mogłeś powiedzieć, że znasz koronera. Może byśmy sobie oszczędzili wycieczki przez kanały.
Znam i dlatego go unikam. Tyle w tym temacie.
Nie naciskam.
Dziękuję, nie chodzi o to, że coś ukrywam. To po prostu stara rana i niezagojona. To co teraz zrobisz?
Tropów jest wiele. Warsztat tego cieśli, zbieracz ciał, który go znalazł. Zaułek, gdzie napadnięto na Priscillę. Mam co robić.
Ja też, tyle że w szpitalu, muszę tam wracać. Ale trzymam za ciebie kciuki.
A ja mam na ciebie oko.
No dobra, no to idźmy zbadać sprawę.
Strach na ulicę wyjść.
Wcześniej przynajmniej kobiet nie zabijali.
Eustachy? Zbieracz zwłok?
Po czym poznałeś?
Szósty zmysł. To ty przyniosłeś do kostnicy ciało Fabiana Mejera, zgadza się?
Eee, Fabiana? A, ta, pamiętam. Jeden z tych bez oczu i serca, nie? Mieszka też nie miał.
Jeden z tych? Było więcej takich ofiar?
A było, było. Żebracy, bezdomne dzieciaki, uliczne kurwy. Pamiętam, jedna była taka gruba, że musiałem ją pokroić na kawałki, bo nie mieściła się do taczki. Wołali ją śliska lożka, bo...
Pewne rzeczy lepiej zostawić domysłowi. Co się z nią stało?
Jak to co? Wielebny Nataniel kazał ją spalić. Wszystkie kawałeczki. Oj, żal było, żal.
Żal?
Fuj.
Czemu? Zresztą nieważne. Pewne rzeczy naprawdę lepiej zostawić domysłowi.
Przeszukałeś Fabiana?
No rzuciłem okiem, co ma po kieszeniach, żeby się nie zmarnowało.
Mówiąc wprost, okradasz trupy.
Mówiąc wprost, chuj ci do tego. Co, podatki będziesz mi naliczał? Paszą won, mutant!
Co za cham.
Skoro jesteś taki łasy na pieniądze, jeszcze ci dołożę. A teraz mów, co przy nim znalazłeś?
O, drobiazgi. Pierścionek ze szklanym oczkiem, drobniaki i jakiś liścik. No, patrz. No, dobry pergamin, cielęca skóra. Zetrę litery i sprzedam jak nówkę.
To ludzka skóra. Priscilla. Imię kolejnej ofiary. Gdybyś oddał ten list komu należy, może nic by jej nie było.
A mnie akurat obchodzi, co się stało jakiejś preszczyli. Mało to bab w mieście. Kurwa, za co?
Za całokształt.
Chodźmy do warsztatu cieśli. Jak tu wejść?
Ach, no, prawda jest taka, że już jesteśmy zależni od czarnych. Ekonomicznie. Ależ, drogi panie!
No, tu.
Jest tam kto?
Won, bo psami poszczuję! Czarny! Strzyga! To pana!
Spokojnie. Chodzi o Fabiana Mejera. Szukam jego mordercy.
A, chyba że tak. Siad, głupie kundle, spokój! No, wchodź pan. Tylko powoli, bo jeszcze pogryzą.
Urocze zwierzęta.
Pan chyba żartujesz. Sam się bydlaków boję. No, ale lepszy pies, choć szczeka od złego człowieka.
Masz kogoś konkretnego na myśli?
No, raczej. Sukinsyna, który załatwił Fabiana. Jak tylko zabrali stąd ciało, poszedłem do kolegi, co hoduje psy do walki i kupiłem te dwa kundle. Sporo mnie to kosztowało srebra, ale przynajmniej śpię spokojnie.
Z kim mam przyjemność?
Z bratem nieboszczyka. Gus mnie wołają. Prowadziliśmy razem warsztat Meyer i Meyer.
Mhm. Teraz będzie po prostu Meyer.
Teraz, panie, to będzie likwidacja. Jak tylko znajdę kupca na tę budę, wracam do Mahakamu. Zawsze bliżej rodziny, czy tego, co z niej zostało. No, to co chcecie wiedzieć o Fabianie?
Twój brat miał jakichś wrogów? Ktoś go nie lubił? Groził mu?
Nie, to on raczej groził takiej jednej. Fabian był dobry krasnolud, fachura jakich mało. Ale i straszny kurwiarz, co odłożyliśmy pieniędzy, mówiłem, kupmy nowe narzędzia dobrego drewna, ale nie brał mieszek i jazda na dziwki. Potem chodził za taką jedną, wołał, to przez ciebie, trefna suko ludzka szmato i inne takie bezeceństwa, ale o co im się rozchodziło, to nie wiem, może się zakochał.
Mhm, no to pewnie od niej zaraził się kiłą, co?
Wiesz, gdzie ją znajdę? Tę trefną?
Na cmentarzu. Umarła parę dni temu, ale spokojnie, w łóżku jej Alfons mówił, że na grypę.
Powiedz, co wiesz o morderstwie, po kolei i ze szczegółami.
To było tak. Wracam z robót w Oxenfurcie i widzę nad miastem słup dymu. No, myślę, znowu przegapię, jak palą jakąś babeczkę, szlag by to. Ale to nie na rynku był ogień, tylko u nas. Widzisz te ślady sadzy? Tam się paliły nasze rzeźby. Ludzie zlecieli się do pożaru i znaleźli Fabiana o tu obok. Jak dotarłem, już go ładowali na wózek.
Rozmawiałeś z sąsiadami? Widzieli wcześniej coś podejrzanego? Coś słyszeli?
Mówili, że nie, a nawet jakby słyszeli, to i tak by nie pomogli. W Novigradzie ludzie przejdą obok krwawiącego dziecka na ulicy, żeby trzewików nie pobrudzić. To co ich obchodzi byle krasnolud?
Dobra, dość gadania. Muszę się tu rozejrzeć.
A proszę, tylko nie drażnijcie psów.
Plamki krwi.
Tu właśnie leżał Fabian, jak go znaleźli.
Hmm, nie mogę zbadać rzeźby, nie wiem, nie wyświetla mi się przycisk.
Morderca ciągnął tędy coś ciężkiego. Rzeźbę albo ciało.
Trudno, list weźmiemy później.
Mogę wejść do warsztatu?
Nie zaglądałem tam, odkąd... odkąd znaleźli Fabiana. No ale jak chcecie, to otworzę.
Kolejne ślady krwi. Tutaj też jest jej mało. Na pewno się nie wykrwawił, chyba że ktoś pozbył się większości krwi i zostały tylko plamy. Formalina. Wątpię, żeby to Fabian jej używał. Meble powywracane, tu ślad jak po kopnięciu. Oczy ludzkie, zgniłe do szczętu. Mm, nie ma tu nic ciekawego.
Zatroskany wampir, który namawia ludzi na wieczny ogień. Okej.
Tak?
Wiem już, co się stało. Morderca dopadł Fabiana w warsztacie. Doszło do przepychanki, ale go obezwładnił. A potem torturował. Długo.
Oszczędźcie szczegółów, to nie na moje nerwy.
Jak już skończył, wywlókł go na podwórze, po czym ustawił wasze rzeźby na stos i podpalił.
Ale po co? Po co to wszystko?
Żeby dać jakąś naukę. Jemu, tobie, całemu miastu. Dobra, dość gadania. To już się więcej nie dowiem. Bywaj.
Jak dzień.
Ej, Wiedźminie, koroner was wzywa, jest kolejna ofiara. Kazał przekazać, że główne drzwi będą dla was otwarte i że macie przyjść jak najszybciej.
Mhm, przyjdziemy, jak zbadamy zaułek.
Strachu taki blady jesteś?
Hej, przystojniaczku.
Mm, znam ten zapach. Formalina. Koksownik? O tej porze roku?
Ej, siostra, to on?
Skąd mam wiedzieć?
Ludzka.
Zobaczymy, co zrobi.
Może Priscilli.
Dalej, kurwa! Jesteś już ścierwem!
Mm, zawalczmy. Tu na szczęście możemy używać znaków.
Ty psi synu! Musimy go obejść. Zasłońcie oczy! No to się wjebałeś!
Klątwy, kurwa! Ty psi synu! Dalej, kurwa! Razem, bić skurwysyna!
Żałosne.
To czarownik!
Myślisz, że i mnie oprawisz? Takiego zboczeńcu! Dziwki potrafią się bić, o!
Spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Co tu robisz?
Zemsty szukam. No co się gapisz? Nie słyszałeś, że zabójca zawsze wraca na miejsce zbrodni? To zaczailiśmy się z braciszkami, żeby go powitać. Za Priscillę. Prawie ją zamęczył, sukinsyn.
Wiem, przyszedłem tu, bo szukam jego śladów i ludzi, którzy mogą coś wiedzieć.
Ja tam niewiele wiem, ale co wiem, to powiem.
Wiesz, że Priscilla nie była jedyną ofiarą?
O, kochanieńki, pewnie, że wiem. To się nie zaczęło wczoraj. Inni już tak ginęli. Żebrasy, dziewczynki, sieroty. No ale kto by się nimi przejmował, nie? Ludzkie śmieci. Tak o nas mówią strażnicy.
Pamiętasz imiona tych ludzi?
Oni nie mieli imion. Łysy, kudłaty, rybka, takich wołali. Nie mieli rodziny ani przyjaciół. I dawno ich już spalili.
Priscilla była twoją przyjaciółką?
Przyjaciółką. Nie, ale widziała we mnie więcej niż tylko głupią kurwę, a to już coś. Zamierzałam skończyć z burdelami, znaleźć jakieś przyzwoite zajęcie. Ale nikt mnie nie chciał. Ani na praczkę, ani na służkę, ani na kucharkę. Jakbym jakiś trąd miała. A Priscilla? Ona była inna. Miałam zagrać w jej sztuce, wiesz. Inne aktory się bały, bo tam jakieś żarty z wiecznego ognia były. Świszcząca Zocha na scenie, wyobrażasz to sobie? No, ale koniec marzeń. Wracam pod latarnię.
Przykro mi.
Można mieć gorszą robotę. Przynajmniej tak sobie mówię.
Na razie. Muszę się jeszcze rozejrzeć. Nie przeszkadzajcie już, jeśli można prosić.
Pewnie staniemy grzecznie z boku, tylko powiedzcie, jak się tu czegoś dowiecie.
Ale mi dzwoni.
Męska stopa. To mógł być morderca. Nacisk na piętę. Cofał się.
No, co tam?
No dobra, no to chodźmy do koronera.
Na razie. Mam mordercę do złapania.